Dzisiaj powiemy sobie o drugiej stronie lustra. Co jest po drugiej stronie lustra? Jak jest odwrócony wszechświat? Jeśli u nas ludzie myślą spontanicznie, powiedzmy, nazywa się to, no powiem na podstawie takiego żartu, powiedzmy. Skoro u nas mówi się na Hannę Montanę Hannah Montana, to jak będzie brzmiała po drugiej stronie lustra? Spontaniczna, spontana. I tam po drugiej stronie lustra ludzie się będą z tego śmiać, ze względu na to, że ta dziewczyna promuje puszczalski, luźny tryb życia, czyli polegający na tym, że nie martwisz się tym, że jak uprawiasz seks, zrobisz dziecko, bo to nie jest żaden problem. I po prostu nie przejmujesz się tym, że zrobiłeś dziecko. I to jest ta spontaniczność, z czego ludzie po drugiej stronie lustra się śmieją z tej spontaniczności, bo to jest głupie po prostu być nie myśleć o tym, co się robi, prawda? Nie myśleć o spłodzeniu dziecka i tak dalej, że to jest nieprzemyślane. Tam ze spontaniczności się śmieją, prawda? A tutaj, jak nie jesteś spontaniczny, to tak jakbyś był chory psychicznie. To jest taka zależność. Więc jeśli każdy sobie tą zależność odwzoruje, to będzie wiedział, co jest po naszej stronie, a co jest po drugiej stronie lustra antywszechświata. Na przykład, co tu jeszcze? No, co jest po drugiej stronie wszechświata? No, trzeba było pomyśleć, co jest naszym przeciwieństwem, prawda? Jeśli my zarabiamy pieniądze, jesteśmy spontaniczni, to tamci nie zarabiają pieniędzy i nie są spontaniczni i nic nie budują. Oni mają wszystko za darmo. Mają to dzięki zaawansowanej technologii ze strefy 51 na przykład. Taka jest prawda. No. To można to by tak powiedzieć.
No to by było tyle. No to trzeba pomyśleć, jak to odwzorować po prostu, co jest po drugiej stronie wszechświata. My mamy na przykład technologię analogową. Wykorzystujemy zegary mechaniczne jeszcze, a tamci od początku wieków stosowali zegary elektroniczne, bardzo dokładne, na przykład bazujące na zegarze atomowym, tylko że elektronicznym, nie fizycznym, nie analogowym. To my jesteśmy, jakby to powiedzieć, w naszym świecie jesteśmy zacofani. Tamci są o krok do przodu. Taka jest zależność. Antywszechświat istnieje, bo wystarczy pomyśleć. Są pewne zależności. No, to bym tylko tyle, taką ciekawostkę powiedział.